Cześć kochani, z tej strony Mana. Dobrze, że jesteś. Zrobimy czytanie, zrobimy przedłużone czytanie. <laughs> Okej. Zobaczymy, co będzie chciało przejść w nasz poniedziałkowy Dzień dobry, Merkury retrograde. Merkury metrograde. O, mój kręgosłup, Jesus Christ. No dobrze, dobrze, dobrze. W końcu zrobiło się trochę cieplej. Już ileż można po prostu w tym zimnie siedzieć. Ice grip. Ice grip. Subskrybuj, lajkuj. Witam wszystkich nowo przybyłych. Niezależnie od tego, kiedy widzisz to czytanie, wierzę, że coś będzie dla ciebie w tym czytaniu. Nie ma specyficznych dat, bo mamy retrogradację Merkurego, co oznacza, <laughs> że tak naprawdę jest 10 lat wstecz i 15 lat naprzód. Więc zobaczmy, co wszechświat będzie chciał nam dzisiaj powiedzieć. Knight of Cups. Ups. Wieża. Emperor odwrócony. Ew. Knight of Cups i Queen of Cups odwrócona. Knight of Cups i Queen of Cups. To jest tak, jakby jakaś energia przychodzi ratować królową, która nie ma miłości, która nie dostała miłości, albo której wieża się rozpadła ze względu na brak miłości, bo ten cesarz jest w pozycji odwróconej i albo to jest cesarz, który jest na zewnątrz tej królowej odwróconej, Albo to jest moment wieża rozpadu dla tego cesarza, który jest odwrócony. Więc cały ten proces, w zależności od waszej linii czasu, może wydarzać się... Ach, nie mogę przysunąć bardziej, dobra. Może wydarzać się w dynamice pomiędzy tobą a kimś, albo tylko w tobie. Ta królowa odwrócona emocji to nie jest ktoś dokładnie, kto nie ma miłości. To jest ktoś, kto z jakiegoś powodu nie ma dostępu. W odczuciu ta królowa odwrócona ma jakieś usprawiedliwienia, dlaczego jest odwrócona. Bo to jest tak, jakby chcielibyśmy od razu zrzucić winę i obarczyć tą energię, dlaczego jest odwrócona. To jest tak jakby od razu, o tak, odwrócona, coś w tym stylu. Ale ten Knight of Cups, ten rycerz, to jest tak jakby ziomek, który broni tej królowej odwróconej, to jest taki asystent, wsparcie, który przychodzi i mówi: ja wiem czegoś, co inni nie wiedzą, dlatego przychodzę ci pomóc. Ja wiem, że tak naprawdę jesteś królową w pozycji prawidłowej, dlatego przychodzę cię wesprzeć czymś. W zależności od tego, co potrzebujesz uświadomić sobie w związku z tym, że... Nie w związku z tym. Tu chce być, ta energia chce być albo oceniana, albo osądzona. O, to jest to. Ta energia chce być bardzo osądzona przez zewnętrzne energie i ta energia z jakiegoś powodu nie może być osądzona, czy coś w tym stylu, albo ktokolwiek, kto osądzi tą energię, będzie zwrócona, ten osąd będzie zwrócony. Dlaczego? Dlatego, że mam wrażenie, że ta energia królowej odwróconej emocji przechodzi własną personalną wieżę. Moment, w którym odpada coś, co jest nieautentyczne i może się okazać, że w tym przypadku Proces wsparcia od razu jest wysłany do królowej, do energii królowej emocji odwróconej, bo to jest to, co się ma wydarzyć. Czyli to jest tak jakby, okej, ta królowa emocji odwróconych, tak jakby jest w jakiegoś rodzaju poświęceniu i w związku z tym nie może być negatywnie ani pozytywnie osądzona. Będzie osądzona, bo ta energia nosi w sobie coś w tym stylu, że chce być pokazana i wytknięta palcami. I nawet jeżeli jej energia się rozpada, to nie może być osądzona. I ten Knight of, ten rycerz w jakiś sposób chce to uświadomić tej królowej. Słyszę, bo wsparcie musi nastąpić. To jest tak jakby... O Jezu, teraz wchodzę w nitty gritty. Jeśli chodzi o tą królowę odwróconą emocji, ona ma, ta energia, czymkolwiek jest, może to jest mężczyzna, kobieta, nieważne. Chodzi o energię królowej, czyli ta, która powinna w pierwszej kolejności wybrać siebie, ale nie może wybrać, bo jest za dużo emocji, bo jest za dużo, jest jakieś przeładowanie emocjonalności. Okej, jakaś historia spadła. Bycia ofiarą. Wszystkie karty odwrócone. Co spadło? Spadła fizyczna pomoc, która miała być w formie materialnej dla tej królowej, która miała się okazać jakimś oszustwem. Czyli ta królowa miała dostać pomoc w formie jakiejś materialnej, ale nie dostała, bo Ten rycerz powiedział, to wystarczy. Królowa była odwrócona, ponieważ chciała tego. Nawet nie chciała, ale była na linii czasu, żeby dostać coś materialnego. Tego nie dostała, ponieważ to, co potrzebowała, to było wsparcie w tej samej energii, w której była, a której jej brakowało. To jest tak, jakby ta królowa odwrócona emocji nie wiedziała, że potrzebuje wsparcia emocjonalnego, a nie wsparcia materialnego. Więc to jest to, co spadło i to był tak jakby test dla tej królowej emocji, czy wybierze wsparcie finansowe, czy materialne, czy jakiekolwiek niepochodzące na bazie miłości. Chociaż ten pentakl też mógł być wyrazem miłości, ale chodziło o oddanie takiej samej energii, której dokładnie brakowało. I to jest tak, jakby ta energia tej królowej miała, tak jakby była nieświadoma tego, czy co ma wybrać. Czy ma wybrać materialną część jako wyrównanie i zbalansowanie swojej energii, czy tą emocjonalną. To jest tak, jakby też ta królowa nie wiedziała, że od razu jest w parze z rozwiązaniem. To jest tak, jakby rozwiązanie cały czas było wokół ciebie, czyli odpowiedź na coś było wokół ciebie i to nie była odpowiedź materialna, to była odpowiedź emocjonalna. Więc powód, dla którego ta opcja spadła, był taki, że całkiem możliwe, że ta królowa doszła do wyboru w cudzysłowie w ciemno, że przyjmuje uleczanie, pomoc, jak zwał, tak zwał, emocjonalne, czyli zdała sobie sprawę, że to jest to, co jej potrzeba. Dlaczego? Dlatego, że po przedzieleniu mamy 9 pałek. Jest skupienie na tym, czego nie może zrobić. Dlatego myślała, że potrzebuje więcej narzędzi, gdzie tak naprawdę potrzebowała więcej Potrzebowała nie więcej, bo było za dużo, ale potrzebowała zbalansować swoje emocje. Więc pod spodem mamy 10 pentakli odwróconych. To jest tak, jakby nie było momentu na ani szansy na znalezienie tych samych energii, w których była, ale nie w których była, jeśli chodzi o pozycję odwróconą, tylko w pozycję prawidłową. Więc to jest to, co spadło. Ok, zobaczmy, co dalej. To nie jest to, co wyszło, ale odwróciło się, czyli powód, dla którego był ten moment wieża. <laughs> Powód, dla którego był ten moment wieża, jest taki. 5 kielichów. 5 kielichów. Czyli strata albo poczucie straty, które miało być wyrównane poprzez zrozumienie, czego potrzebuje królowa. Potrzebuje czegoś, co ma, ale nie wie, że ma, bo jest skupiona na stracie. Jesteśmy trochę zagazowani. Nie szkodzi. Energia. Jej! Mamy pod spodem słońce. Dlaczego? Okej. Tutaj jest powód, dla którego ta królowa jest to jest to, co powiedziałam, że nie mogła być osądzana, że nie mogła być w żaden sposób, znaczy mogła być i była, ale dlaczego nie może być w żaden sposób osądzona i ten osąd nie mógł być, że tak powiem, zaakceptowany przez wszechświat na niekorzyść. Z tego względu, że te energie wiedziały, że jest w procesie wychodzenia z ciemności i już wtedy te energie wiedziały, że ma klarowność umysłu, ponieważ dobrze wiedziała, że jest w energii opuszczania żałoby, w ogóle zakończania procesu żałoby po czymś, co miało przynieść jej w jakiś sposób spełnienie, ale nie przyniosło. I kończymy kartą trzech kielichów, czyli tak jakby ten jeden kielich, który został jej zaoferowany, pomnożył się 3, bo 1 i 3 to jest to samo. To jest tak, jakby tej królowej wystarczyło przypomnieć, słuchaj, te emocje to jest to, co ci brakuje. I nagle królowa mówi, aha, no tak, wszystko jest w porządku, więc pomnażam to. To, o czym zapomniałam, że mam. I dlatego jest pokazane po przedzieleniu 6 mieczy odwróconych, dlatego że nie odchodzi królowa odwrócona kielichów z tego względu, że nie ma od czego odejść, bo to jest to, co spadło, bo wybrała, czy wybierze odpowiednie uleczanie. Okej. <laughs> Będę kontynuować wyciągać karty. W opisie filmu jest mój adres mailowy. Napisz do mnie, jeżeli masz ochotę na przedłużone czytanie. I tak właśnie. W opisie filmu jest mój adres mailowy, napisz do mnie. Udostępnię Ci czytanie. Czytanie kosztuje 20 zł, a jeżeli to wszystko, to dzięki, do następnego. Pa, pa.